No cześć. Nie no dobra, to jest ten. Kurwa, nie, ja nic nie będę mówił w tym odcinku. O, kurwa! Tak, tak się patrzcie, jak się robi. Tak się kurwa zgina dziób pingwina. No dobra, łysy, chodź tak strzelę.
Spierdalaj. Spierdalaj.
Ja mam se strzelić? Odejdę, żeby nie zastrzelić.
O nie! Aaaa! Umieram! Nie! Wykrwawiam się.
Moment, dobić go trzeba.
<laughs>
Aaaa! Ale to było dobre. Chuj ci w dupę, szmat.
Miałeś umierać.
Nie.
Dziwko.
Life is good.
Ktoś ci zapierdoli.
Zapierdolę cię z gnata zara, a tego byś nie chciała. Bo sama i tak cię zapierdoli. A!
Nie mu pierdolania się.
Nie ma opierdalania się, siła! Pierdolę steak, nie ma kanapeczki.
<laughs> Niko.
Piesek leży.
Dawaj, będziesz strzelał w karton.
Nie, nie, ja się boję. A co jak moi starzy przyjadą? To wiesz co będzie?
Albo, albo ci, albo ci cygan wybiegnie.
Będzie tak.
Będzie zacny rozpierdol.
Cio, zobaczymy, czy zaraz będzie widło.
Dobić gnoja, dobić!
Nie ginie. Zajebaj mu kusi na headshota.
Pierdalaj. Nie!
O kurwa!
<laughs>
O ty, nie, kurwa, kusi! Nie, kurwa, tak nie tak blisko, eee!
Zajebaj mu! Bum!
Ze śruta ci zapierdolę w dupsko! Aż ci rozerwie odbyt.
Strzelaj.
Niko. Spelu, gdzie masz ten śrut?
Ja nie żyję.
<laughs> Kusina, gdzie on ma ten śrut?
A chuj wi.
Ja mam, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Gdzie?
Kręci się jak wolny hot dog.
Dobij go, mam padaczkę.
Od góry cię zapierdolę!
Cygany jebane.
Dobra.
Zajebać cyganów!
Nie, kończymy odcinek, bo Kusi dostał padaczki, ale łysy dostanie kepa.
No!